Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Ostatnie chwile gwiazd. Niedawno media obiegła bardzo smutna wiadomość o śmierci Stanisławy Ryster, ikony polskiej telewizji, gwiazdy, która przez wiele lat prowadziła kultowy program Wielka Gra. W dzisiejszym odcinku opowiem wam, jak wyglądały ostatnie lata życia pani Stanisławy, co sądziła o telewizji polskiej, bo jeszcze w tym roku udzielała kilku wywiadów, a także jak dowiedzieliśmy się o jej śmierci. Większą biografię tej dziennikarki i prezenterki przygotowałam dla was już jakiś czas temu, dlatego zostawiam wam link w opisie oraz w pierwszym komentarzu. Jeśli po tym odcinku zechcecie dowiedzieć się więcej na temat jej życia, serdecznie zapraszam. A teraz zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Stanisława Ryster urodziła się drugiego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku we Lwowie. Z wykształcenia była prawniczką. Swoją karierę w telewizji polskiej rozpoczęła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, gdzie na początku prowadziła programy i teleturnieje skierowane do młodzieży. Później rozpoczęła swoją przygodę z Wielką Grą, programem, który stał się prawdziwą legendą teleturniejów emitowanych w Polsce. Przez trzydzieści jeden lat była twarzą tego show, które było pierwszym teleturniejem w Polsce nadawanym na zagranicznej licencji. Sam program emitowano przez czterdzieści cztery lata, aż do dwa tysiące szóstego roku. Podczas lat prowadzenia Wielkiej Gry pani Stanisława stała się niekwestionowaną gwiazdą telewizji. Wielokrotnie była nagradzana za swoją pracę i osiągnięcia. Między innymi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku otrzymała nagrodę Super Wiktor dla osobowości telewizyjnej za całokształt twórczości. Rok później uplasowała się na piątym miejscu w plebiscycie Telekamer. Program zyskał też rozgłos dzięki charakterystycznej pozycji, w której siedziała prowadząca, z jedną nogą założoną na drugą. W jednym z wywiadów zapytano ją, czy taka pozycja jest wygodna i czy nie boli ją kręgosłup. Odpowiedziała krótko, że taka pozycja jest dla niej komfortowa, a założone nogi pomagają zachować prostą postawę i odciążają kręgosłup. Pani Stanisława z humorem podchodziła do różnych plotek na swój temat, które pojawiały się w mediach i internecie. Były nawet głosy, że ktoś jej nogi ustawia lub że przesuwano je sztucznie, co wywoływało jej śmiech. Niestety, w dwa tysiące szóstym roku program Wielka Gra został zdjęty z anteny w atmosferze skandalu. Sama prezenterka dowiedziała się o zakończeniu prowadzenia show z prasowych doniesień, ponieważ nikt ze strony władz telewizji nie uznał za stosowne poinformować ją osobiście ani przeprowadzić rozmowy.
Władze tłumaczyły tę decyzję spadkiem oglądalności, jednak dla pani Stanisławy było to bardzo przykre doświadczenie. Po zdjęciu Wielkiej Gry z anteny pani Stanisława zdecydowała się na wycofanie z życia publicznego. Zawsze bardzo chroniła swoje życie prywatne. Wiadomo, że była dwukrotnie zamężna, jednak oba małżeństwa zakończyły się rozwodami. W rozmowach podkreślała, że ma córkę oraz dwoje wnuków, którzy ją odwiedzają, a ona ich. Ceniła sobie spokój i czas spędzony w domu, gdzie gotowała, robiła zakupy i sprzątała. Lubiła też oglądać filmy przyrodnicze, które bardzo polecała. W wywiadach podkreślała, że mimo zakończenia kariery telewizyjnej cieszy się spokojem i emeryturą. W telewizji zaszły ogromne zmiany, a program Wielka Gra pozostawał kultowy. Pojawiały się różne pomysły na reaktywację show, nawet propozycje zmiany tytułu na Większa Gra, jednak pani Stanisława nie była entuzjastycznie nastawiona do powrotu tego formatu. Mówiła, że rozważano dodanie do programu więcej energii, a nawet śmieszne elementy jak wyścigi w workach, co według niej mogłoby zgubić ducha oryginalnej Wielkiej Gry. Uznała, że program jest wyjątkowy i ma swój niepowtarzalny klimat, który trudno zastąpić nowoczesnymi trikami. W jednym z wywiadów porównała Wielką Grę do unikalnego mebelka w supernowoczesnym mieszkaniu. Dodaje on smaczku i uroku, mimo że jest retro. Kiedy dziennikarze pytali, czy wróciłaby do prowadzenia programu, odpowiedziała, że w ogóle o tym nie myśli i nie ma już serca do telewizji. Nie widzi sensu wracać, bo obawia się negatywnych komentarzy na temat swojego wieku i wyglądu po latach nieobecności na wizji. Przywołała też przykłady innych prezenterów, którzy po powrocie spotkali się z krytyką dotyczącą ich wyglądu czy sposobu pracy. Pani Stanisława wyrażała też swoje niezadowolenie wobec współczesnej telewizji i tego, jak bardzo się zmieniła. Krytykowała próby profanujące oryginalny charakter Wielkiej Gry i apelowała, by dać jej spokój. Mówiła, że dobrze się stało, iż program zniknął, bo obecne produkcje nie mają już tego samego ducha. Wspominała, że budynek, w którym nagrywano Wielką Grę, został już dawno wyburzony. Podkreślała, że nawet gdyby zaoferowano jej milion dolarów za występ w telewizji, nie zdecydowałaby się wrócić. Dotyczyło to zarówno pracy, jak i występów gościnnych czy odbierania nagród. Pani Stanisława stwierdziła, że cieszy się emeryturą i nie pokazuje się już publicznie. W swoich wypowiedziach chwaliła Jacka Kurskiego, który za czasów swojej prezesury w T V P jako jedyny pamiętał o niej, wysyłając kartki z życzeniami świątecznymi.
Mimo to podkreślała, że ostatnie zmiany w telewizji polskiej bardzo ją cieszą. Zwłaszcza powrót Katarzyny Dowbor, którą uważa za naturalną i niewymuszoną prezenterkę. Sama jednak mówiła, że nie ogląda telewizji i nie włącza T V P od ośmiu lat z powodu dużego niesmaku i zawodu. Na początku roku udzieliła krótkiego wywiadu redakcji Plotka, w którym wyznała, że w okresie rządów PiSu w Polsce ani razu nie włączyła T V P. Mówiła, że mogłaby to zrobić, ale nie potrafi z powodu złych wspomnień i niesmaku, jakie związane są z tą stacją. Krytykowała polityczne podziały w mediach i apelowała o telewizję bez polityki, z programami rozrywkowymi i edukacyjnymi na wysokim poziomie, takimi jak Wielka Gra. Podkreślała, że telewizja powinna być przede wszystkim miejscem rozrywki i wiedzy, a nie politycznej walki. Informację o śmierci pani Stanisławy przekazał za pośrednictwem platformy X jeden z uczestników Wielkiej Gry, Mariusz Machnikowski, który o wszystkim dowiedział się od innego mistrza teleturniejów, Ryszarda Pieniążkiewicza. Machnikowski potwierdził, że obaj zamierzają wziąć udział w pogrzebie. W swojej wiadomości napisał, że Stanisława Ryster była prawdziwą legendą T V P. W jednym z wywiadów pani Stanisława mówiła, że niedawno spotkała się z jednym ze swoich ulubionych graczy, który zaprosił ją na kawę. Rodzina prezenterki w rozmowie z serwisem Onet Kultura potwierdziła, że Stanisława Ryster odeszła. Przez ponad trzydzieści lat prowadziła teleturniej Wielka Gra i była laureatką nagrody Super Wiktor. Miała osiemdziesiąt jeden lat. Informację o pogrzebie podał również portal Fakt, który poinformował, że odbędzie się on dziesiątego kwietnia o godzinie trzynastej trzydzieści na warszawskich Powązkach. Potwierdziło to także biuro cmentarza. Nie znamy dokładnych przyczyn śmierci pani Stanisławy, a biorąc pod uwagę, jak bardzo chroniła swoją prywatność, nie powinniśmy ich poszukiwać. Pani Stanisława zawsze oddzielała życie zawodowe od prywatnego. O swoich małżeństwach mówiła niewiele, a nazwisko drugiego męża pozostawało tajemnicą do końca jej życia. Podobnie niewiele mówiła o życiu rodzinnym, ale z dostępnych informacji wynika, że była otoczona troską i miłością najbliższych. Jej życie było spokojne i udane, a ona sama ceniła sobie dyskrecję i prywaty. Dajcie znać, czy byliście fanami Wielkiej Gry.
Pamiętajcie, że ten odcinek był w nieco skróconej formie. Nie opowiedziałam wam dziś bardzo wiele szczegółów biografii pani Stanisławy, ponieważ przygotowałam już dla was osobny odcinek poświęcony jej życiu i karierze. Jeszcze raz przypominam, że znajdziecie go w opisie i w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Jeśli macie trochę wolnego czasu i chcecie go spędzić na wspomnieniach o pani Stanisławie, serdecznie was do tego zapraszam. Bardzo dziękuję za liczne wiadomości i prośby, bym opowiedziała wam jeszcze raz o tej wyjątkowej osobie. Do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło.